Młody 45-letni pacjent, który miesiąc wcześniej doznał zawału serca, miał otwartą tętnicę wieńcową, która właśnie powodowała zawał, zamknęła mu się, ale miał również krytyczne zwężenie drugiej tętnicy wieńcowej, którą koledzy poszerzyli mu kolejnego dnia. Ten pacjent spędził dosłownie kilka dni na oddziale kardiologii i został przesłany na tak zwaną rehabilitację kardiologiczną dzienną, gdzie po prostu miał w domu przyjmować leki, ale przyjeżdżać do placówki medycznej na sesję rehabilitacji pozawałowej. I wszystko byłoby w porządku, gdyby po miesiącu czasu w trakcie rehabilitacji nie doznał silnego bólu w klatce piersiowej, identycznego, a nawet silniejszego jak przy pierwszym zawale. Okazało się, że ma tym razem dwie tętnice wieńcowe zamknięte. No i moi koledzy byli ciekawi, dlaczego tak się stało, że obie tętnice, które były wcześniej leczone, nagle w tym samym czasie się zamknęły, podejrzewając, że ten pacjent nie brał leków. Zapytany, czy przyjmował leki, oświadczył, że tak, ale już następnego dnia przyznał się, że nie brał leków, które miały podtrzymywać, słuchajcie, drożność tych protez wszczepionych do tętnic wieńcowych. Frakcja wyrzutowa tego chłopaka 45-letniego, która być może 2 miesiące wcześniej wynosiła ponad 60%, w tej chwili już wynosiła 10 do 15%. Właściwie serce, które nie daje sobie rady, kompletnie niewydolne. Być może, jeżeli ten pacjent przeżyje, będzie kandydatem do przeszczepu serca. Prosta decyzja, czy przyjmować dwie tabletki systematycznie, czy nie, może spowodować takie straszne konsekwencje. Życie może być piękne, ale pod warunkiem, że podejmujemy właściwe decyzje we właściwym czasie. Pozdrawiam Was serdecznie.